Siemanko, siemanko, z tej strony Ocz, witam was bardzo serdecznie dzisiaj 3 kwietnia w piąteczek, piątek, piąteczek, piątunio, a to oznacza, że może małą loteryjkę byśmy sobie dzisiaj zrobili. Odnośnie informacji gdzie i u kogo, tutaj po wejściu na mapkę eventową, która jest dosyć mała, podchodzimy do Eliaha, no i zagadujemy. Ja tu biznes przyszedłem ubić, pokaż co masz w swojej ofercie. No i tutaj widzimy, ma kuferki ulepszony, heroiczny, legendarny. Różnica między heroicznym a legendarnym jest strasznie duża. Dlatego postanowiłem kupować tym razem tylko kuferki heroiczne. Doładowałem smocze łuski, więc jest za co kupować. Ponadto znajdziemy tutaj też kupony na teleport, przywołanie drużyny, na torbę i na outfit, okruchy złota oraz wyzwanie rewolwerowców. Ale to, co mnie najbardziej interesuje, to są kuferki szczęśliwca. Dwa heroiczne. I takich kuferków przełożyłem trochę itemów do depo, żeby tutaj mieć miejsce. Wezmę 10 sztuk. Tak, wezmę aż 10 heroicznych kuferków. 3990 smoczych łusek mnie to kosztowało. Ale nie ma problemu. Dobrze, że się składają w jeden, bo nie będą mi zajmować tyle miejsca, więc 17 wolnych miejsc w torbie. To co? Zaczynamy. Pierwszy kuferek, a w nim zwój wywołania sklepu unikatowy. Och, no niestety. Nic ciekawego. Ciekawe, jaki on sklep w ogóle wywołuje. O, od Tuni. Wow. <laughs> Super, nie no, mega, mega, naprawdę polecam. Ale dobra, nic się nie stało, to dopiero pierwszy kuferek, 399 smoczych łusek za mną. To lecimy następny, a w nim trzy przedmioty. Patrzcie. Zwój teleportacji kolosa, 5 użyć teleportacji na kolosa, zwój przywołania drużyny na kolosa i unikatowy blankiet na wielkanocne wdzianko. Fajnie. No i teraz pytanko, te wdzianko chyba tutaj u Pearl się wymienia. Zainteresowałaś mnie. A nic, to za smocze łuski. Marylu. Zobaczymy, gdzie jest Mary. Nie ma tutaj, dobra. To za chwilę poszukam na internetach, gdzie to w ogóle wymienić. Następny kuferek.
Wow, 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 wow. Pióro podróżnika 2 teleportuje nam okradła. Zwój czerwonego smoka oraz kolejny zwój teleportacji Kolosa 1. To już mam takich zwojów 2. 5 użyć teleportacji na Kolosa. Spoko, luz. Wykorzystamy. Ale może to ta mapka tak działa na te loty, które tutaj są. Więc zobaczymy, jak tutaj w Ithan ma się życie, ale w Ithan sporo ludzi. Pozdrawiam ja od YouTube'a, pozdrawiam tutaj Fapusia, pozdrawiam Schapcio, pozdrawiam Distrotutore, ale ty masz nick pokręcony, chłopie. Och, łamacz językowy. No ale gdzie by sobie nie otworzyć, jak nie na sali królewskiej, która jest pusta. Patrzcie, pusto. A więc patrzcie, hero, hero, poszło hero. Duży worek złota szczęśliwca. Kupon kuferek kuponów. I wyzwanie rewolwerowców. O jacie. Więc dobrze, że tutaj wpadliśmy na tą salę królewską. Ile tego złota? 3M, ponad 3M. I jeszcze 6 kuferków przed nami. Cóż to się będzie działo? Gdyby jeszcze wypadł lega kuferek. Uuu. Co wy na to? Odpalamy. Kolejny. I wywołanie sklepu. Dobra, luz. Poczekajmy chwilę. Ubijmy E2 i zaraz do was wracam. A więc lecimy drugą turę kuferków. Pozostało ich jeszcze 5, z czego spadło nam jedno wyzwanie rewolwerowca. To co? Na początku wyzwanie, moi drodzy, idziemy zrobić. A następnie kolejne 5 kuferków. Wyzwanie wykonujemy u szybkiej Rachel 3039. Tak chciałbym podjąć się wyzwania. I wybieram wyzwanie na około 55 poziom. Tak. Lecimy na wyzwanko. Koboldy. Będzie trudno się przedrzeć. One naprawdę są mocne. Szczególnie w grupie. Fajnie się na nich expi. Przynajmniej jak expiłem na Gefion ten 49. To koboldy raz dwa mi to umożliwiły. I już jesteśmy w magicznym przejściu, więc wchodzimy.
A z wyzwania porywacz pisanek. Giń. Podwójny strzał. Leżysz. I skradzione pisanki. Szukam najładniejszej. I ona mi daje, moi drodzy, heroiczne buty bardzo złego przewodnika na 58 level. Więc bardzo dobrze wykorzystane tutaj wyzwanie. Ciekawe, po ile takie butki są warte na Katahha, bo nie mam pojęcia. Ale jako że są butki z przewodnika, to mogą być dosyć drogie. Zaraz je tutaj odnajdziemy. Heroiczne. Patrzcie, ile one są na aukcji. 45-47 milionów złota. No, dobry dropik. No, tworzymy też ten kuferek kuponów, ale tutaj tylko 3 kuponiki. Na teleport, na outfit oraz jeszcze jeden na teleport. Także luz. I 5 kuferków. Lecimy następny. Hero. Melodia wieków. Specjalny efekt usunięcia obrażeń warunkowych ze swojej drużyny. I jeszcze jeden zwój wywołania sklepu. 4 kuferki. Idę do Ithan. Ithan lepsze loty były. Uuu, ktoś tu ma liścik. <laughs> Orełki. Cześć Maruda, witam cię. O, ale ty masz fajny strój. Ciekawe skąd. Dobra, i odpalamy kolejny kuferek. A w nim ulepszony zwój teleportacji Kolosa pierwszy. 3 kuferki, 5 miejsc w torbie. Odpalamy. Patrzcie, hero. Heroiczny blankiet na wielkanocne wdzianko heroiczny. Pięknie. Kuferek kuponów oraz zwój przywołania drużyny na Kolosa. Och, tych zwoi to, tych kolosów to bym mógł bić teraz po 10 dziennie. Sporo, nie powiem, sporo tego. I mamy jeszcze 2 kuferki. 2 kuferki, a w nich przyjaciel Iskra, unikat, no pięknie, mamy tutaj chowańca, wykonuje bądź uroczy, jak słodko, garmory, co wy tutaj wprowadziliście pięknego. I zwój wywołania depozytu, od razu sobie tutaj odpalimy chowańca.
Patrzcie, jaki słodziak, bądź uroczy. <laughs> Dobra, chodź, chodź do depozytu. Przełożymy tam trochę rzeczy, które tutaj mamy niepotrzebnych, bo jeszcze jest jeden kuferek. No jeżeli wypadną trzy rzeczy, to warto, żeby było widzieć, co dokładnie tam spadnie. Także odpalamy depozycik. Ostatnia zakładeczka. I wrzucamy zwój wywołania depozytu i budki też tutaj wrzucamy, spoko. I 4 miejsca. 4 miejsca, ostatni kuferek. Trzymajcie kciuki, żeby była lega. Ja trzymam. 3, 2 i 2 heroiki! Patrzcie, heroiczne błogosławieństwo pełne mocy. Ile unik 81, życie SA 211 oraz werble ochronne. Aura pancerz plus 30% na 10 tur i odporności magiczne plus 20% na 10 tur. Oj, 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 ale będzie walczone. Może ktoś teraz PvP ze mną chce na równym levelku, co? To jeszcze nie wszystko, bo tutaj planuję przenieść naszyjnik legendarny Meover. Daj mi znać na Instagramie, co z tym naszyjnikiem, bo chcę po niego wpaść na tarhunę, chcę go tu przenosić, bo jednak taki naszyjnik legendarny będzie się lepiej prezentować niż ten heroiczny. Daj mi tylko znać i się dogadamy. Także dzięki Wam bardzo. To taki początek eventu tutaj wielkanocnego oczywiście, bo jak wiecie, będzie się działo zdecydowanie więcej na moim kanale, no i na mojej postaci. Będzie więcej loterii, no i więcej tutaj biegania. A być może jakiegoś herosa również ubijemy razem. Także dzięki Wam bardzo, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!